Nie wiesz, jak dobrać sobie podkład idealny, kupujesz kolejny i kolejny i ciągle ląduje w szufladzie. Nie wiesz, w jakiej szmince będzie ci do twarzy. Chcesz zacząć się malować, ale nie wiesz w ogóle, od czego zacząć. Obserwujesz, jak wiele materiałów jest na temat makijażu. Czujesz się trochę zagubiona, że tego jest tak dużo. To są najczęstsze tematy, z którymi przychodzą do mnie kobiety na warsztaty. Dlatego powstał ten kanał, żebyś mogła przekonać się, że makijaż jest przyjemnością, że można się go nauczyć, że wystarczy znać parę dosłownie trików i mieć dosłownie parę, ale bardzo dobrej jakości i dobrze dobranych, dopasowanych do siebie kosmetyków i można zrobić się absolutnie na milion. Zaobserwuj mój profil, ponieważ będę tutaj się dzieliła poradami makijażowymi, a jeśli masz jakieś wyzwania w makijażu, napisz mi je w komentarzu. Z przyjemnością nagram film, w którym pomogę go tobie rozwiązać. Makijaż to nie wszystko tak naprawdę, jest super i można mieć z tego radość i warto. Natomiast nie chcę, żeby był twoim bożkiem, nie chcę, żeby był ważniejszy od ciebie, nie chcę, żebyś uzależniała od niego swoją wartość. Chcę, żeby był dla ciebie narzędziem twojego wzrostu. Chcę, żeby był narzędziem do budowania siebie, dla ciebie.